Cześć! Dziś przygotuję ciasto bardzo proste i szybkie. Możemy je przygotować, gdy zostają nam białka od innych wypieków, na przykład od pączków, faworków, kruchego ciasta. Białka można sobie zamrozić i gdy będziemy mieli odpowiednią ilość, czyli w tym przypadku siedem, przygotować właśnie to ciasto. Ciasto jest bardzo puszyste, mięciutkie. Ja nazywam je puszek. Zapraszam do oglądania. Oto potrzebne składniki. siedem białek, półtorej szklanki mąki pszennej, trzy czwarte szklanki cukru, pół szklanki mleka, pół szklanki oleju, dwa budynie śmietankowe i dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Na początku ubijam siedem białek. Do ubitych na sztywno białek stopniowo dodaję cukier, cały czas jeszcze ubijając. Półtorej szklanki mąki pszennej przesiewam. Dodaję dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia, a także dwa budynie śmietankowe. I wszystko dokładnie mieszam. Do ubitej piany dodaję na przemian trochę mąki wymieszanej z budyniami i z proszkiem do pieczenia i trochę mleka. Mieszamy delikatnie łopatką, już nie używamy miksera. Na koniec dodajemy pół szklanki oleju, też stopniowo. Dla wzmocnienia śmietankowego smaku możemy dodać jeszcze kilka kropel aromatu śmietankowego. Przygotowane ciasto od razu przekładamy do formy keksówki. Formę wyłożyłam papierem do pieczenia. Wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza i pieczemy około czterdziestu pięciu minut. Ciasto upieczone. Zobaczcie, jak ładnie pękło, to znaczy, że dobrze się upiekło. Ostudzone ciasto posypuję cukrem pudrem.
Teraz ukroję pierwszy kawałek. Zobaczcie, jakie fajne, puszyste ciasto. Prawdziwy puszek. Jak widzieliście, przygotowanie tego ciasta jest bardzo, bardzo proste. Każdy sobie poradzi. Wystarczy kilka chwil i mamy coś słodkiego do kawki. A przy okazji możemy wykorzystać białka. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie też łapki w górę, jeśli filmik Wam się podobał. Pa!